W tym filmie zagram jako Niemcy podczas pierwszej wojny światowej i postaram się tą pierwszą wojnę światową wygrać. Więc sobie na początku tu wybiorę po prostu ludzi, no to trzeba po prostu państwo poogarniać sobie. Uuu, dużo cudów świata mogę stworzyć, ja bym sobie je najpierw tutaj porobił. Cud świata, starczy mi na ostatni zamek w Malborku. A, świetnie. Już jesteśmy rywalizowani przez Wielką Brytanię. Na swoich rywali też bym sobie tutaj wybrał i wybiorę takich historycznych tutaj. A nie wiem, czy to był w sumie dobry pomysł. Yy, ja tutaj mam sojusz z Austro-Węgrami? Nie. A alianci w naszym scenariuszu istnieją? Też nie. Dobra, ale to może się jakoś porobią te sojusze jeszcze czy coś. Bo te sojusze już jeszcze już chyba wtedy istniały. Ci alianci in, inne takie. Dużo dziedzictwo, dużo punktów dziedzictwa mam, tu, mam tutaj na sam start. Włochy mi oferują sojusz, ale Włochy nie, chyba nie będą takim mocnym sojusznikiem dla mnie. Ale Włochy są lepsze niż Austro-Węgry, to już się wolę z Włochami się trzymać. Ale będzie trochę słabo, jak Włochy zostaną zaatakowane. Dobra, porobię mleczarnię. To mi powinno dosyć sporo przychodu dać w sumie nawet. Mógłbym browary jeszcze jakieś tu zrobić, ale nie wiem, jak długo mam rozbudowywać ekonomię. A dobra, z Monako się biją i z Szwajcarią, dobra, to git. Nie wiem, jak długo mam się tutaj rozwijać ekonomicznie, żeby mieć jeszcze jakoś wojsko ogarnięte, jakby mnie coś potężniejszego miało zaatakować. Dużo budynków tu mogę porobić na tych Niemcach. To przychód też powinien być fajny. Dobra, to już wszystko będzie. No, wszystko. Co, wojna jakaś? Nie, sojusz mi wygasł, dobra. Ale go można przedłużyć. Misje, okej, wszystkie misje porobione. Francja mnie znowu rywalizuje, to słabo. Dziedzictwo i mógłbym jeszcze amfiteatr sobie porobić, żeby to dziedzictwo o wiele szybciej leciało. Włochy mają z kimś sojusz. No dobra, to tylko Albania i Liechtenstein. To bez problemu, żeby się w jakąś gorszą wojnę, żeby oni się tu w jakieś gorsze wojny nie wpakowali, bo ja nie, nie wiem, czy będę stawał w ich obronie, tak szczerze. Teraz ta dzie dziedzic, punkty dziedzictwa będą leciały naprawdę szybko, więc mógłbym jeszcze sobie tutaj ekonomię tak obustować. Tylko przedtem bym sobie chciał tutaj to wszystko tutaj już wybadać w tych punktach dziedzictwa. Może jeszcze centrum poboru by porobić, ale centrum poboru jest bardzo drogie i chyba mi się to nie widzi. Ale też całkiem sporo daje. Mogę trochę takich zrobić, ale na razie to tylko kilka. Okej, wszystkie najważniejsze mam tutaj porobione, jeszcze dziedzictwa dyplomatyczne, które aż takie ważne nie są osobiście, uważam. Austro-Węgry mi oferują sojusz i Włochy. To wolę się z Włochami ch- chyba tutaj trzymać jeszcze, bo po jednym sojuszu mogę brać, albo chwila. Teraz powinienem móc wziąć dwa. To sobie wezmę dwa sojusze. Wezwanie do wojny z Grecją. No spoko. No i koniec wojny. Okej, wszystko mam tutaj porobione. Teraz można po prostu kontynuować te centrum poboru. Sojusze mi tutaj wygasły, ale dobra, można jeszcze przedłużyć. Dobra, centrum poboru jest już wszędzie zrobione. To jeszcze tutaj mógłbym porobić na przykład ratusze. O no, żeby utrzymanie prowincji było tańsze. I sojusz mi tutaj znowu wygasł, to znowu go trzeba przedłużyć. Maksymalna liczba sojuszy dla Austrii i Włoch to jest jeden i oni sobie teraz wzięli tutaj ze sobą sojusz, a mnie postanowili zostawić. Słabo trochę. No ale dobra. Bez, to bez problemu, ja sobie i tak to poradzę. Jeszcze tu trzeba ten rząd ulepszać. Kurde, a tutaj ten. Rosja dużo podbiła sobie terenów. Teraz zobaczyłem z Imperium Osmańskim razem. Znaczy razem, no nie wiem czy razem, ale z Imperium Osmańskie też tutaj dużo terenów podbiło. To słabo trochę może.
być niebawem. Angola mi wypowiedziała wojnę. Ej, no to chyba żart nieśmieszny. A bo tu kolonie są bez kitu. I oni sobie zabrali mi jakąś kolonię. No to dobra, mniejsza w już tą kolonię, tak w sumie. Mogę też sobie dać utrzymanie na badania większe. Żeby te badania, yy, ten, żeby te badania szybciej leciały w sumie. Lepiej późno niż wcale coś takiego sobie ogarnąć. Dobra, trochę armii już niech się tutaj wystawi. Sobie zacznę już tutaj powoli jakąś armię robić. Dobra, to ja bym się może poszedł klepać najpierw z Francją. Wydaje mi się, że mam już odpowiednią ilość wojska. Sprzymierzeńcy Austro-Węgry jeszcze. Podejmę to ryzyko i się postaram tutaj wbić. Mam potężną armię, powinienem sobie dać radę tutaj. No i sobie dałem radę, fajnie. Niestety całej Francji sobie wziąć nie mogę. Od Austro-Węgier nic nie biorę, nie potrzebuję nic od nich. Mógłbym niby zwasalizować, zwasalizować sobie po prostu taką Francję, ale po prostu wolę tutaj już tereny mieć. Zawsze to lepiej mieć tereny niż mieć wasala po prostu. Dla, dla mnie przynajmniej. Okej, niech będzie. To była przyjemna wojna. Wystarczyło po prostu ile? piętnaście minut rozwijać swoje państwo i już jestem w stanie się bić tutaj i różnymi państwami. Dobra, budynki trzeba tutaj zacząć robić na nowo zdobytych terenach. Też asymilować je niebawem wypadałoby. Oj, mogę stworzyć dwa nowe cudy świata. To ja bym sobie je stworzył. I teraz bym znowu sobie poinwestował w ekonomię czy coś i bym ruszył sobie na inne państwo po prostu. Dobra, to jak już podbiłem Francję, oj, Francja się zmieniła swoją lokalizację w Europie tak trochę. To z Francji już nie ma chyba co dobijać, ja bym poszedł sobie na coś innego, na Austro-Węgry i Włochy. Nie dość, że mnie w grze jeszcze wyrzuciły ze swojego sojuszu, w sumie który nawet można powiedzieć, że ja zacząłem, to jeszcze w prawdziwym świecie jednak one bardzo przeszkodziły tutaj Niemcom. Takie trochę ciągnęły w dół, w dół te Niemcy, więc trzeba tutaj podbić te Austro-Węgry, a Włochy też lepsze nie były, bo one zmieniały bardzo strony podczas pierwszej wojny światowej. W sumie tytuł filmu to mia- miało być, że Niemcy wygrywają, a to też wygląda trochę jak, że Niemcy się mszczą za pierwszą wojnę światową, ale dobra, to już mniejsza w to. Po prostu Niemcy tutaj na koniec filmu będą potęgą. Co do tego jestem pewien. Trochę nowych budynków mi się też tutaj odblokowało, jak, takie jak na przykład, nie wiem, plantacja barwników czy coś. A, a reszta Austro-Węgier podbiły sobie... Nie. Nie, po prostu tak mało Austro-Węgier zostało, dobra. A z tą Rosją granica będzie naprawdę długa. To może być serio trudne. Mam już milion wojska w tej grze, więc fajnie. Bym sobie jeszcze jakąś armię tutaj dorobił. I bym sobie chciał już tutaj dobić na przykład takie... Oj, sprzymierzeńcy Francja? Dobra, będę się na trzech bił tutaj, to będzie trudne. Nawet mi wbili na chwilę na moje tereny. Francja też tutaj wchodzi, ale jestem w stanie tutaj wygrywać, tylko wojna na taki długi front. W sumie można powiedzieć, że to jest po prostu jeden długi front z trzema państwami. Widać, że mam trochę za mało wojska na taki długi front. Ale sobie tutaj radzę i wygram to wszystko. Świetnie. Bym sobie Austro-Węgry już tutaj po prostu z- z- wziął do końca. Włochy, coś od Włoch i może jeszcze Francję bym sobie tutaj dobił. No Wło- Francja już jest prawie, tu, prawie tutaj cała w Hiszpanii, a bo oni sobie tutaj z Portugalem takie rozbiory zrobiły, dobra. Dobra, to już tutaj tej Francji, która jest w Hiszpanii, dobijać nie będę, tylko myślę, że jeszcze Włochy będę bił. Kolejne cudy świata, fajnie. I kolejne nowe budynki. Śmierci spowodowane chorobą? Mogę to w sumie odblokować sobie dwa razy. Zawsze to coś. O, i jeszcze raz. I śmierć spowodowana chorobą minus piętnaście procent. Fajnie. Jeszcze chwila tutaj rozejm będzie trwał i bym sobie po prostu dobił Włochy już. Sprzymierzeńcy Francja? No, bez przesady.
No to jednak całą, cała Francja będzie chyba moja tutaj. Wystarczy tutaj się po prostu wbić. Jakoś całkiem sporo armii nie mam. Oso- osobiście uważam, że w tym etapie gry na innych, innych rozgrywkach miałem więcej wojska. No dobra. Też mógłbym podbić tutaj sobie Belgię, która przejęła sobie cały Benelux, bo z nimi też tutaj miałem jednak wojnę. W sensie historycznie Niemcy miały, a jeszcze Dania jest ich tutaj sojusznikiem. No ale dobra, sobie poradzę z tym. Sobie po prostu wezmę to wszystko. I teraz będzie mnie czekała wojna z Wielką Brytanią, która może być trudna. Albania jest wasalem Włoch, który... Mogę sobie tą Albanię wziąć w sumie, no ale dobra, to już zapomniałem o tym. O, cud no, dużo cudów świata nowych do stworzenia. Trzeba już jakieś tam religie nawracać. Dobra, okej, jeszcze dodatkowa armia. I będzie można lecieć na Wielką Brytanię. Okej, trzeba sobie to wszystko wziąć. Myślę, że można już szykować sobie desant. Oni nie mają żadnego sojusznika, to będzie zwykła wojna jeden na jeden. Szybko armia tutaj już zniszczona, jakaś tam armia musiała się wycofać. Prawie co już całe wyspy zajęte, świetnie. To mogę wziąć tutaj jeszcze jakieś ich kolonie. Zażądaj przeniesienia podmiotu. To zażądam tutaj tego, co mogę. I co, i to jest, to jest teraz mój wasal, ta, no dobra, no to fajnie. Więc całe wojsko tutaj. Czy jeszcze moje wojsko gdzieś jest jakoś podejrzanie daleko, no tutaj na jakichś wyspach. Aha, tu portu nie ma, czy co, że oni nie mogą płynąć? Nie wiem, dobra, już płyną. Na taką Rosję bym musiał chyba jeszcze sobie trochę armii dorobić, mi się wydaje. No więc to zrobię. Lepsze wszystkie półki i sobie coś tu jeszcze dorobię. Już tam nie będę rozbudował tych nowo przejętych prowincji, tylko wszystko pójdzie na armię. A ja mogę sobie więcej tutaj armii wziąć. Okej, coś takiego. Aha, nie dałem, żeby mi się to rekrutowało. Ja już tutaj tracę pieniądze, tyle wojska mam. Dobra, to idę się to tutaj po prostu klepać. Sobie tutaj wszystko zasymiluję, nawrócę tyle prowincji, ile mogę i idę się po prostu tutaj już bić. To jest ich sojusznikiem Wielka Brytania, która została podbita, i Szwecja. Dobra, czy sobie dam radę? Nie wiem. Ale myślę, że tak. Myślę, że mam wystarczająco armii. Już bardzo szybko to tutaj poszło. A to dopiero pięćdziesiąt procent jest. Ta Rosja jest tutaj naprawdę spora. Chyba większość armii ich już została poniszczona, bo tutaj zbytnio już bitw nie ma. Ale też, nie no, jakaś tutaj armia jest. Ale to w ogóle tutaj te wojsko się musiało rozjechać. No dobra. To co ja bym chciał od nich sobie wziąć? Tutaj Europę, Europa mnie tutaj tylko interesuje, więc tutaj te tereny. Oni też Imperium Osmańskie podbili. Kurde, to ta Rosja naprawdę dosyć spore podboje robiła sobie. Jeszcze od Szwecji niby mógłbym coś tutaj sobie wziąć. Taką Skandynawię tutaj niby. Coś takiego po prostu. No to już tutaj nie, nie dopracowałem jakoś zbytnio tej konferencji pokojowej. No ale jednak Niemcy wygrały pierwszą wojnę światową, są bardzo potężne, więc to może być koniec.